Nie ma to jak po, ponownie usiąść przy Was, pokazać Wam coś bardzo fajnego, ponieważ udało mi się zamówić coś ciekawego z Niemiec. Kolejna oto kopertka z nietuzinkową grą, dosyć, przynajmniej na aukcjach, aukcjach internetowych rzadko widywaną. W dobrej cenie, chociaż wiem, że ta gra i tak się ceni często, bo ciężko tu w ogóle cokolwiek mówić. Jeżeli chodzi o dobre ceny na internecie, to trzeba szukać gdzieś albo lokalnie, albo ewentualnie po znajomości gdzieś skądś. Ale wiem, że nie jest to łatwe. Dlatego niestety kto jak ma, ten będzie miał. Trudno, trafia się. I moi drodzy, fajnie, że nie będę musiał załatwiać sobie opakowania do tej gry ochronnego, bo już je będę miał na dzień dobry. I przy okazji nowa fryzura. I przy okazji już tak powiedzmy pseudo-wiosennie, niby jeszcze temperatura nie, nie dopisuje jeszcze, ale no już pomału trzeba będzie zrzucić te kajdany kurtkowe i wreszcie wychodzić trochę tak bardziej na człowieka. Moi drodzy, będzie to gra, która od dłuższego czasu mnie ona interesowała, bo w zasadzie gdybym nie znał się na tej serii, to ja bym sam siebie nawet oszukał, że jej po prostu zwyczajnie, nie wiem, nie znam, nie lubię, a lubię, nie ukrywam. Tylko trochę za to dałem, już nawet nie pamiętam ile, coś koło stu pięćdziesięciu złotych, może więcej. Wiem, że ta gra może kosztować czasami mniej, ale ja trafiłem na taką cenę. I niestety, no to już tutaj w tym wypadku y, ja i tak wychodzę na zero. I tak wychodzę na zero, bo wiele of- dobrych ofert znajdowałem w dobrych cenach. Dzisiaj już nie musi być tak kolorowo, no bo wiadomo, ale pokażę Wam, żeby nie było. Jest to WarioWare Micro Game Minigame Mania. Ona w ogóle po, pod przeróżnymi regionami ona się zupełnie inaczej nazywa. I ta produkcja, ona jest z dwa tysiące trzeciego roku, ona już ma równo dwadzieścia lat. W zasadzie to jest pierwsza gra z tej miniserii, która wyewoluowała do miana takiego jednego ciekawego ekskluzywu na Nintendo. I jest to skład minigierek z WarioWare'a, z postaci poszczególnych z Wario i tych innych, które no, robią jakieś dziwne rzeczy, przykre rzeczy, inne takie Nie wiem, przekombinowane są tu akcje i głównie one dotyczą albo życia codziennego, albo takie żarciki od Nintendo typowe. Sprawdzimy sobie tą grę pod kątem tego, jak działa, jak wygląda, przede wszystkim jak się w to gra dzisiaj, bo dzisiaj się standardy bardzo szybko zmieniają, a sami wiemy, że niestety, ale z tymi standardami co do grania bywa różnie. Sprawdźmy to sobie i oceńmy. Pokażę Wam jeszcze z bliska, zanim zaczniemy. Tak wygląda produkcja. Tak. Nie wiem, czy zobaczymy pod to światło, ale jest to oryginał. Świadczy to o tym chociażby ta wytłoczona e, liczba zero dziewięć. Tak. Jest to prawdopodobnie numer serii. Nie wiem dokładnie, e, co ona może oznaczać. No i z tyłu standardowe oznaczenie Nintendo. Nawet nie ma sensu rozkręcać, bo kto wie, może to być <laughs> inna gra włożona, ale wątpię. Raczej nie sądzę, żeby na eBayu mogli, mogliby tak oszukać trochę, trochę ludzi. No i dobra, sprawdzamy sobie tą grę. Nie, to już jest Wario, WarioWare Minigame Mania, ponieważ wcześniej grałem w to na E Z Flashu, ale ona tak sobie działała na E Z Flashu. W ogóle E Z Flash tak naprawdę nie nadaje się do porządnego grania. On się jedynie tak naprawdę nadaje do testów, czy nam gra podejdzie, czy nie. Przynajmniej ja mam takie osobiste odczucie na ten temat. I sprawdzimy sobie od razu tą produkcję. Początek gry trochę mm, pamiętam. Jakiś czas temu sprawdzałem tą produkcję. Wiem, że o, Wario, który dłubie w nosie, no to już widzimy, że humor będzie przedni. Część z efektów dźwiękowych i ogólnie instrumentów, ona jest bardzo podobna jak w Wario Landzie czwórce, jeżeli graliście, to są tu praktycznie podobne efekty dźwiękowe użyte, jeżeli chodzi o tą stronę dźwiękową. Natomiast graficznie wydaje mi się, że jest bardzo zbliżone e, przedstawienie graficzne scenek, jak to było w Wario Landzie czwórce. I tutaj Wario kupił jakiś sprzęt do tworzenia gier, nawet założył swoją firmę, swo- swoje studio, które, gry, które, które by produkowały jakieś gry, ale może wiecie co, o, zostawimy sobie to mm, intro i co ciekawe, jest tutaj interpretacja prawdopodobnie Windowsa X P, jeżeli chodzi o interfejs, ponieważ jest bardzo zbliżony do tych legendarnych ikonek. O, proszę bardzo. Yy, tutaj akurat co ciekawe, pierwszy raz wpisując się mogę, o, Dobra. Skrótowo mogę. Jestem facetem zdecydowanym. Diamond City dwa tysiące X. <laughs> Już mi się przypomina scenka z Megamena. Bo tam też, też był taki początek tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt, ale tam było X. I tutaj bardzo podobna sytuacja. Tutaj Wario ćwiczy na bicepsy. Myślisz, że pobijesz moje gry? Pokonasz moje gry? Zobaczymy. To się wszystko okaże w praniu. Zaraz zobaczymy. Dobra. I tak. I głównie na tym polega gra, że mamy cztery próby i mamy bardzo proste zadania, na przykład złapać jakąś rurkę, czy ołówek, czy co to jest. Zatrzymać na przykład płytę gramofonową na, e, na tej igle tak zwanej gramofonowej, nie wiem do końca jak się nazywa. Omijać jakieś przeszkody, bardzo szybkie to jest, bo tutaj mamy reakcję naprawdę bardzo szybką, im dalej jesteśmy. Aha, tu trzeba było uciekać. Dobra, flee to jest uciekać. Okej. Wszystko jasne. E, tutaj naprawdę liczy się refleks i każda sekunda, jak widzicie. Proste zadania, tak? Mamy podpowiedź, co robić i po prostu trzeba się bardzo szybko domyślać. Bardzo fajna, zakręcona seria. Część minigierek nawet możecie kojarzyć, jeżeli graliście na przykład na trzy D S-ie w WarioWare Gold, ponieważ w zasadzie większość z nich ona pochodzi z tej gry. Jak widzieliście na przykład to skakanie po gumbach, czy łapanie szklanki, czy kufla. Więc część minigierek pojawia się ponownie. Tutaj gramy w zasadzie do upadłego, jeżeli chodzi o tryb wyzwań, natomiast dla fabuły mamy określoną ilość wygranych minigierek do pokonania. Tu widzę, że akurat dziesięć. Więc jeżeli o to chodzi, to mamy sprawę już załatwioną. Jedzie sobie ziemniak na kółkach i rekin na kółkach. Rekin na kółkach jest w ogóle przewspaniałą postacią. Polecam wszystkim mieć takiego rekina na kółkach.
Dobra, zrobiłem i następny będzie teoretycznie jakiś Jimmy. No i dobra, i tu już mamy totalną interpretację Windowsa X P, bo nawet zobaczcie po pasku e, okienka. Samo okienko jest do złudzenia podobne jak na Windowsie X P. Bardzo fajny, fajnie przemyślany pomysł, jeżeli chodzi o te, o te ikonki. O, o ten interfejs, więc bardzo fajnie Nintendo do tego podeszło. Można tutaj odblokowywać minigierki, które już żeśmy zdążyli poznać. Nie ma ich co prawda jeszcze dużo, ale to jest tylko dla jednej postaci, natomiast dla kolejnych jest jeszcze ich więcej. Tu możemy mniej więcej je zobaczyć. No trochę tego jest. Zresztą minigame mania, no to wiadomo, że trochę tego będzie. I tutaj mamy jeszcze opcję, ale tutaj już za dużo nic nie zmienię, jeżeli o to chodzi. Można sobie zobaczyć filmiki, e, kiedy kończymy dany rozdział. No i w zasadzie to tyle, nie? Jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o WarioWare Minigame Mania, to to jest w zasadzie tyle. Bardzo fajna gra, polecam sobie zobaczyć. Wyszła też wersja na GameCube'a, która jest w zasadzie dokładnie tą samą grą, tylko z pewnymi usprawnieniami. Głównie tam chodzi o rozgrywkę dla czterech graczy, żeby można było sobie cztery pady do GameCube'a podłączyć i tak sobie grać na czterech. Bardzo zakręcona jest to seria, nie ukrywam. Ale czy jest sens kupowania tej gry na Nintendo GameCube'a, skoro w zasadzie jest to w dużej mierze prawie to samo co to, tylko ewentualnie delikatnie inna grafika, ale w zasadzie dużej, dużej różnicy pomiędzy tymi wersjami nie ma, aż takich szalonych. Nie wiem, jakieś dodatkowe, nie wiem, minigierki, chyba że tam jakieś będą dodatkowe minigierki, ale w dużej mierze ta wersja na GameCube'a, ona kosztuje znacznie więcej. Ona kosztuje tak w granicach, jak się dobrze poszuka, to ona tak około pi razy drzwi dwieście pięćdziesiąt trzysta złotych, ale jak dla mnie na tą chwilę mija się z celem, może kiedyś będę w to bardziej inwestował, jak z pewnymi drobnymi rzeczami będę miał już e, spokój. Pewne wydatki, pewne inne jeszcze drobiazgi by do tego doszły. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, dużo zdrowia, trzymajcie się i widzimy się w kolejnym materiale. Czekam jeszcze na jedną rzecz z Japonii, w zasadzie na dwie rzeczy z Japonii, ale że one są w jednej przesyłce, no to jeszcze na nie czekam, jeszcze nie dostałem, ale wiem, że już są w Polsce te rzeczy. Trzymajcie się, do zobaczenia.